Najczęstszym problemem w mocno obciążonych procesach śrutowania jest to, że nie mamy nad nimi stałej kontroli. APCon to pierwszy na rynku system do monitorowania tego procesu online. Został stworzony przez Würth Solutions na bazie wieloletnich doświadczeń w procesach obróbki strumieniowo-ściernej. APCon jest zestawem wielu różnych czujników i sensorów, które są wpięte w maszynę. Podłączony jest do internetu, co daje możliwość agregowania danych do specjalnego systemu. Dzięki temu z APCon można korzystać nie tylko na komputerze, ale też tablecie czy smartfonie. Użytkownik systemu APCon ma dostęp do platformy cyfrowej. To może odciążać pracowników w codziennych obowiązkach kontrolnych, takich jak monitorowanie pracy maszyny lub jej regulacja. System jest intuicyjny, kompleksowo wyposażony i daje wiarygodne wskaźniki wydajności. APCon ma wiele zastosowań. Jego główną zaletą jest to, że możemy wyliczyć całkowity koszt procesu. Dokładnie wiemy, ile kosztuje śrutowanie w danym dniu i godzinie. Jesteśmy w stanie od razu reagować na podstawie konkretnych danych. Podczas obróbki dzięki kilku kliknięciom mamy dostęp do podglądu procesu na żywo. Osoby zaangażowane w śrutowanie nie muszą być w firmie. Dane mogą odczytać z dowolnego miejsca na świecie. APCon stale monitoruje konsumpcję śrutu. System sam pobiera materiał ścierny z dozownika, kiedy wykryje, że jest go za mało. W zbiorniku zawsze powinno być siedemdziesiąt procent śrutu, a dzięki APCon operatorzy nie muszą pamiętać o jego dosypywaniu. Poza tym w systemie cały czas mamy dostępne raporty dotyczące turbin. Dzięki nim możemy na bieżąco wiedzieć, ile dana turbina zużywa ścierniwa, czy jest właściwie obciążona, czy też ile ma obrotów. APCon pozwala też stale monitorować separację. Wiemy, ile mamy przepływu powietrza w metrach na sekundę, a także ile ścierniwa spada w godzinę w separatorze. Podsumowując, APCon to system, który pokaże wskaźniki oraz zapewni monitorowanie i optymalizację procesu śrutowania. Dzięki niemu masz stałą kontrolę online nad procesem, bezpieczną konserwację, raporty oceniające koszty, wskazówki dotyczące wydajności, wsparcie techniczne, doradztwo, próbki, analizy i dostęp do obszernej wiedzy. Dystrybucją i wdrożeniem w Polsce zajmuje się Alumetal-Technik. Jeżeli Twoje maszyny wirnikowe są wyraźnie obciążone i wymagają dodatkowej konsultacji, umów się na bezpłatne spotkanie. Przeanalizujemy Twój proces i podpowiemy, jak można go udoskonalić.